Kochani, mam dzisiaj dla was drugie podejście do Triple Elixir Challenge i tym razem, słuchajcie, zmieniłem deck, gram innym deckiem i zagram tym deckiem, którym os- od ostatniego kolesia przegrałem, no i to jest ten deck. Mam nadzieję, że pójdzie to w miarę spoko, zobaczymy. Ja jestem pozytywnej myśli. Także do zobaczyska za chwilę, kochani, startujemy i proszę intro. Hej! Chcesz być na bieżąco? To uderz w dzwona! A właśnie, kochani, jeżeli możecie, to zostawcie tak z dwa tysiące łapeczek w górę, będę wam mega wdzięczny. No a ja spróbuję tego kolesia teraz tutaj rozwalić. Dobra, golemem zaczynamy z tyłu, jak myślicie? Myślę, że tak, bo tak będzie rozsądnie w miarę. No i te Mega Knighty tutaj lecą, słuchajcie, jak po... No ale ja będę pierwszy, tak. A udało się. Ale fajny deck, też miał koleś. Tutaj jakiś chyba Rusek, jakaś cipa z Rosji. Pizda, cwel. Przepraszam za wyrażenia, słuchajcie, no ale pizda.
No niestety jest z niego, tak? Dobra, lecimy. Lecimy po drugą wygraną. No tutaj ten deck już jest troszeczkę grubszy, można tak, wiecie, z przytupem tak piznąć, nie? Jak w gaz, jak jeżdżę sobie, słuchajcie, z instruktorem. To też tak sobie czasem piznę, wtedy instruktor nie wie troszeczkę, co się dzieje. Ja mówię, bo, bo, panie, pizda to pizda, nie? Piznąłem w gaz, to piznąłem. Dobra. Budu, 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 budu. Co tu dzieje się? Dobra, spróbujmy szybko gasić. O, o, idealnie. Idealnie zagrałem tam w ogóle, teraz to ło, dym będzie. Dobra, rozpierdziel szybki, to co lubię, to co lubię, szybki rozpierdziel. Nie ma w ogóle cza czaczy tam nic, tylko lecisz szybki rozpierdziel i bujaka, bujaka, kaszaszaka, szaka. Nieważne. Dobra, lecimy. Hop, skasujmy. Dobra, już z tą, z tym goblin tym to se możesz w piździe to wsać, gościu, ja cię gaszę teraz na łeb. Dobra, jeszcze puścimy sobie tego cwaniaczka, jeszcze tego. O, elitę barbarianki ma kolega, no to w ogóle superaśnie, nie? Brawo, brawo, brawo.
Oto piśgawica, Śliz, ślizgawica, patrz. I bęk, robimy teleport. Rozpierdziel! Makabrar, makabra, makabra. Rozpierdziel makabra! Jazda, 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 jazda! Śliwowica! Jazda! Eee, co tak słabo w ogóle tam się dzieje? Co taka słabizna? Ty, no nie idzie, nie pykło teraz. No.
No co ty, gościu? Malinowy, czego ty chcesz ode mnie? Dobra, fajnie. O, super, super w ogóle to zrobiłem teraz. No niesamowite, ale jestem niesamowity. Kurde bela! Co ja zagrałem teraz? No, ograłeś taksi w stu procentach. No jesteś kurde... Jesteś kurde dobry w tą gierkę. Tak ci powiem szczerze, nie? O, dzięki, dzięki. No nie musisz tak zachwalać. Hehe. Już tak nie zachwalaj, dobra. Tutaj trzeba to skasować. Patrzcie, jak lecą świry. Co lecą świry? No dobra, ale chyba go rozwalimy, tak? Dobra, jasne, że go rozwalimy. Tam jeszcze jeden golem chyba musi polecieć. Według mnie musi jeszcze jeden polecieć. Dobra, no i wygraliśmy to, co? No, no jasne, że to wygraliśmy. Wow, ale słuchajcie, no ta rakieta mu tam dupę ratuje konkretnie, nie? Powiem szczerze. Ale ładnie go tam, słuchajcie, bo jak ja wrzucałem wszystko w jedno miejsce, on mi pizgał tą rakietą, to już był dym po prostu, nie? Dobra, ale jest tu grana walka, także lecimy do przodu. Dobra, no i tutaj musimy od Mega Knighta niestety zacząć. Szkoda, wolę zaczynać od Golema, tak między nami. Zdecydowanie lepiej to działa i sprawniej, i sympatyczniej. Próbuję ich tutaj w miarę szybko, żeby one mi tu posiekały, ale one mi tam nie chcą siekać. Dobra, no to z grubej rury, pizgawica, słuchajcie, ślązawica, pizgawica z grubej rury lecimy w takim razie. Ja się nie będę już czaił z tym wszystkim. Dobra. Nareszcie coś nam ruszyło z, te, z tamtej strony, podoba mi się to. Rozwalicie to dzisiaj? Rozwalicie to dzisiaj czy nie? Co to jest? Gangryniarze, zadymiarze. Makabra, makabra. Jestem...
Jestem oburzony! Dobra, klonujcie, klonujcie to. <gasps> Nie sięgło mi na klon! No chyba dojdę zara. Chyba kogoś tu nie kocha stara, bo ja dojdę zara. Op, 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 op. W sumie nie wiem, po co ja rzuciłem to tam, ale dobra, mniejsza. Dobra, raczej to będzie wygrane już, tak. Zdecydowanie, zdecydowanie. No dobra, to lecimy po to, nie? Chyba lecimy po to. Dobra, jest, mamy to. Dobra, piąta wygrana po naszej stronie. Ta walka była w miarę ciężka. No taka, wiecie, umiarkowana, nie? Stop, stopniówka tak zwana. Dobra, mamy szóstego wina. Na szczęście jesteśmy z jedną przegraną teraz, a nie z dwoma. Więc no, sytuacja nam się trochę zmieniła. Dobra, golem z grubej rury wypuszczany jest na ten moment. Dobra, koleś jest już stratny, jeden tego. Jeden eliksir. Tu możemy sobie puścić tego. Kolega leci. Jak balonik, jak balonik leci. E, kurde, nie zdążyłem go sklonować. Shit. Dobra. No i teraz musimy uważać. Trzeba to odpowiednio rozegrać.
No ładnie kolega. Nie no, koleś dobrze się broni. Oj, zjebałem teraz strasznie. No cóż. Oj kurde. W ogóle koleś ma zapa? Chyba nie ma zapa, co koleś? Ma zapa, dobra. Jazda teraz. I teraz ma być jazda. Na ostrości, słuchajcie, na ostrości lecimy teraz. No. I to jest szacunek ludzi ulicy, kurde bela. Prychupeja solówka, nie jakieś tam pizgawica, śliwowica. Lecimy, jazda. Superaśnie. Dobra, mamy to. No i słuchajcie, jest siódmy win, czyli te drugie podejście mamy troszeczkę lepsze zaliczone. No dobrze, ale ja bym tu chciał jeszcze o te dziesięć tysięcy powalczyć. To jest jednak dobre, dobre pieniążki, nie? Także no postaram się, postaram się, dam z siebie wszystko. Dobra, golemik tu jest wypuszczany.
Teraz polecimy, teraz tak, tak. Teraz to zdecydowanie, jak najbardziej, super, elegancja. W ogóle proszę tam bić dalej. Cały czas jest opór, zobaczcie, cały czas jest atak z mojej strony. Cały czas w opór lecimy z tematem, nie? Patrzcie, hop, super. Jeszcze tutaj coś można dorzucić do kolegi. Jasne, i wrzucamy mu tak cały czas. Na pyrę go grzejcie, no co to jest? Co to jest? Przepraszam, słuchajcie, ale moi troszeczkę, ja tu wyczuwam dodatkowy chromosom po prostu. Tak między nami, ale dodatkowy chromosomik jak najbardziej jest tutaj obecny. Jest tu obecny, bo tu... Mm, to nie jest ten styl gry, o którym ja marzyłem, o który ja walczyłem w e-sportowych rozgrywkach, kochani. No to nie jest to. To nie jest to według mnie. Dobra, lecimy. Ja myślę, że możemy zagrać to tak. E no! Się nie zagrał! Gościu malinowy, no co ty chcesz? Nie, ja nie wierzę, ja nie wierzę, nie wierzę, ja nie wierzę w czasem w takie rzeczy. Dobra, lecimy tam na, rej na rejon wjeżdżamy, no pakujemy się, na piździec go grzejemy. Dobra, jazda. Jazda, superaśnie, bęk. Podwoimy liczbę przeciwników, cholera jasna. No i to koniec, no i to koniec. No i jest dziewięć winów, jest dziewięć winów. No tak był sympatycznie gruby. Gruby to jest gruba pizda, słuchajcie, to jest po prostu... No już żeby tutaj nie porównywać do żadnych kuchennych rewolucji, to powiem wam szczerze, no tu jest naprawdę...
Malinka. No dobrze, zobaczmy, czy może jakaś legenda nam tutaj, czy super, super cel mi powie, o taksi, dzisiaj legendę zdobywasz. Ta jasne, jako legendę, w pizdę se wsadź to legendę. No dobrze, kochani, no udało się wygrać challenge, także ja jestem w miarę zadowolony, w miarę happy. Eee, No i cóż, no, e, zostawcie tak, nie wiem, z trzydzieści tysięcy łapek, słuchajcie, tak wiecie, no to, to trochę, nie, generalnie, żeby było. Mi się podobał Triple Elixir Challenge i był naprawdę dobry. Do zobaczyska w kolejnym materiale, mordeczki. Siemanko, trzymajcie się, yo, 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 yo!